Cześć, witajcie. Spotkaliśmy się dla Was w składzie Marta Malak, holistycznie terapia ruchem.
I Kasia i Łukasz, naturalne wspomaganie zdrowia,
Dlaczego się spotykamy?
żeby porozmawiać o zdrowiu.
Prezentujemy różne podejście terapeutyczne do zdrowia, do kondycji i zauważyliśmy, że nasze terapie, nasze metody mogą się świetnie uzupełniać, prawda?
Tak. Ale może zacznijmy od tego, jak się poznaliśmy, bo to jest też ciekawa historia.
No właśnie, to dobry pomysł, żeby od tego zacząć.
To może ja zacznę, bo to zaczęło się w sumie ode mnie. E, mój klient polecił mi Kasię i Łukasza, więc wybrałam się do gabinetu właśnie do Łukasza na e, refleksjologię. Możesz powiedzieć, na czym to polega w sumie, bo też, też zaczniemy od tego, czy... Może powiem, skończę historię, dobrze, skończę historię. Przyszłam do gabinetu do Łukasza, yy, potem poszłam sobie do Kasi na ucho. Jak to się nazywa, Kasia, ta terapia na uchu?
Aurikuloterapia.
Tak. I robiłam takie dwie terapie i tak od słowa do słowa z Kasią rozmawiałyśmy, a potem spotkaliśmy się właśnie już w takim składzie jak teraz, razem przy kawie, przy rozmowach o zdrowiu i stąd też ten pomysł na nagranie tej rozmowy, bo spotykamy się często przy kawie, mamy ciekawy temat na temat zdrowia i pomyśleliśmy, że fajnie by to było nagrać, żeby Wam to pokazać, jak można dbać o zdrowie z różnych stron, różne spojrzenia przedstawić.
Tak. No ja muszę powiedzieć, że dzięki Twojej wizycie i wizytom osób, które zajmują się sportem, yy, zrozumiałem jedną rzecz, że ze sportowcami świetnie się pracuje i można dużo yy, wspólnych wniosków wysnuć, yy, wymieniając się wiedzą i omawiając swoje metody.
Tak, bo pewnie łatwiej jest, tak to też widzę w swoim ciele, na takiej terapii, jak idę do kogoś, co czuję w ciele. Bo chyba najgorzej jest, jak ktoś ci mówi, że nie wie, co czuje.
Dokładnie.
<laughs> I ciężko jest taki proces poprowadzić dalej.
Tak.
Bardzo często to się zdarza, dokładnie, że...
I dobra, z czego to wynika u Was? Jak tak myślicie, jak ktoś przychodzi i nie wie na przykład, że nie czuje swojego ciała, nie wie, nie wie, co czuje w tym momencie w ciele, to co o tym myślicie, co robicie w takich sytuacjach?
Styl życia przede wszystkim. Ludzie y, żyją w ciągłym przebodźcowaniu, w ciągłym natłoku wydarzeń. I ciało zostaje tak z tyłu, jest, y, służy jak automat trochę.
Mhm.
Prawda?
Prawda, dużo rozmawiamy, tłumaczymy, staramy się wyciągnąć z klientów, co w tym ciele się dzieje i Powoli, powoli, powoli zaczynają.
No to jest właśnie dobra droga, bo to jest taki temat też właśnie, że ten trening taki medyczny, powiedzmy już, że często klienci na treningach mi właśnie mówią, że oni się wyłączają, nie? I dlatego ja właśnie proszę o liczenie powtórzeń klientów, a nie robię tego sama, bo często kiedy ktoś przychodzi i robi to ćwiczenie i ja mówię, ile jest powtórzeń?
Mhm. Mhm.
A ktoś mówi, o sorry, byłem w innym miejscu, nie? I jakby właśnie to jest po to, żeby
Dokładnie.
Otóż to.
skupić się na tu i teraz, na swoim ciele, co ty czujesz, bo też często pytam, co czujesz w swoim ciele? I ktoś mówi, że w sumie to on nie wie, nie?
Dlatego też nie wyręczamy klientów. Zadajemy różne zadania domowe.
Tak, y, chcemy, żeby się angażowali, bez tego nie ma postępu. Y, zwiększanie świadomości ciała to też y, zwiększanie y, skuteczności czy treningu, czy terapii.
Mhm.
Jeśli klient, pacjent y, obserwuje, co się dzieje w jego ciele, zapamiętuje te pojawiające się doznania, to w codziennym zy- życiu zaczyna na nie zwracać uwagę. Potem takie osoby przychodzą do gabinetu i mówią, kurczę, wiesz co, ja teraz już trochę inaczej na tych stopach chodzę.
Tak, tak, dokładnie, tak. Też się z tym spotykam, że zwracam też uwagę na przykład, jak chodzisz, w jaki sposób.
Tak właśnie.
Ktoś mówi, faktycznie jakoś tak krzywo chodzę, nie? To to jest taki ciekawy temat, no.
Mhm. Dokładnie. Y, No i z tego wynikają właśnie różne ciekawe spostrzeżenia.
Dobra, i jak to u Was wygląda na przykład, z czym przychodzą do Was najczęściej klienci do gabinetu, z jakimi problemami, dolegliwościami?
Przebodźcowanie, spięcia.
Stres. Wszelkiego rodzaju stres to jest chyba plaga, tak.
Podstawa.
Mhm.
Y, Ale zdarzają się bardzo różne y, problemy. Nawet to są zabawne problemy pod tytułem no w zasadzie to mnie, mnie, mnie tak nic nie dolega, ale coś chciałem zrobić.
Okej. Okej, no to nie, to u mnie bardziej już takie stricte ruchowe, na przykład, a bawię się z dziećmi i potem nie mogę wstać, nie, może mam małe dzieci, nie mogę ich podnieść, bo mnie coś boli, więc u mnie bardziej tak ruchowo to widzę, nie? Jakiś tam, nawet w treningu siłowym ktoś chodzi na siłownię i mówi, a w sumie to na treningu w podporach bolą mnie nadgarstki, albo bolą mnie kolana czy biodra.
Mhm. Tak. <laughs>
No właśnie i słuchajcie, kiedy klienci przychodzą do nas, a kiedy powinni przychodzić? Marta.
Tak, to jest właśnie to, nie? Że ta profilaktyka. Ale to właśnie, to jest chyba to, co my robimy, nie? Że uświadamiamy i uczymy tego, jak dbać o zdrowie, nie kiedy jest stan ostry, jakiś stan zapalny w ciele, kiedy już ciało się sypie, tylko że fajnie mieć taką profilaktykę, robić coś każdego dnia małymi krokami, a nie się nagle rzucać na jakąś terapię i, i potem nic z tym nie robić.
Tak jest. Y, Chcielibyśmy uświadomić y, wszystkim, y, chyba jedną z ważniejszych rzeczy w moim odczuciu, że na obecną kondycję pracuje się latami. Na nią się zbiera cegiełkę po cegiełce codziennie i potem z tego stanu, jak chcemy wyjść, to nie wyjdziemy z niego w dwa, trzy treningi czy w pięć zabiegów, ale musimy na to poświęcić trochę czasu. Ciało nie jest aż tak um, aż tak dynamiczne, żeby zmienić się z dnia na dzień.
Mhm.
Otóż to, im dłużej się pracuje na jakiś stan rzeczy, to tym dłużej później trzeba z niego się wyprowadzać.
Mhm. I też tak zauważyłam i z naszych ostatnich rozmów gdzieś wychodziło, że często jest tak, że jakieś choroby i dolegliwości pojawiają się po tym stanie, kiedy się przepracujemy, przebodźcujemy i tym podobne, a choroba dopiero wychodzi po czasie i się budzimy nagle właśnie z jakimiś dolegliwościami i nie wiem, co z tym zrobić, bo nie wiem, z czego to wynika na przykład.
Zdecydowanie.
No właśnie, Marta, jeszcze mam takie pytanie. Co twoim zdaniem, czym jest zdrowie?
O, to jest ciekawy temat, bo usłyszałam taką właśnie teorię na temat zdrowia, że zdrowie to jest nie tylko brak choroby, ale również właśnie dobrostan fizyczny, psychiczny i duchowy. Także o te komponenty trzeba dbać, żeby to zdrowie faktycznie było takie w pełnej okazałości, nie?
Zgadzamy się z tym.
Absolutnie. Podczas rozmowy w gabinecie często okazuje się, że człowieka obciążają rzeczy psychofizyczne, emocjonalne, co się w jego ciele odzwierciedla, w, w, na przykład w stanach zapalnych, kiedy ktoś jest przemęczony i jego ciało już woła o pomoc, ale nie ma zasobów, brak mu minerałów, przede wszystkim minerałów. I to ciało jest, zaczyna się robić sztywne, rozdrażnione, albo traci wrażliwość, albo jest przewrażliwione.
No właśnie, czyli ta terapia w gabinetach naszych w sumie to nie jest tylko trening, czy tylko terapia, tylko to jest właśnie ten całokształt, całokształt tego dbania o zdrowie, czyli właśnie dieta, emocje.
Całościowo, holistycznie podchodzimy.
Holistycznie, dokładnie. <laughs>
Holistycznie Marta ma.
Nie może być inaczej. Nie, nie, nie da się tego rozdzielić.
I naturalnie, to też jest dla nas ważne, naturalnie, żeby to było naturalne
Naturalnie.
Żeby wspomagać zdrowie.
wspomaganie.
Tak jest.
Absolutnie. Yy, nie odpowiedziałem na pytanie o stopy, o refleksoterapię.
Hmm.
Yy, powiem na wstępie jedną rzecz, że ta metoda akurat yy, potrafi też, yy, czy daje możliwość zauważenia zmian, które dopiero zaistnieją yy, fizycznie w ciele. Yy, I stopy, ze stóp można czytać tendencję do, w kierunku pewnych chorób lub dysfunkcji, co jest yy, nieocenione, bo y, można tą profilaktykę wdrożyć właśnie odpowiednio wcześnie.
Mhm.
Y, I sporo osób na tym rzeczywiście korzysta. Y, my mamy w gabinecie y, na przykład kobiety w ciąży, które przychodzą, żeby wesprzeć się w trakcie, y, w trakcie tych dziewięciu miesięcy, a potem opowiadają, że poród był zupełnie lepszy, lżejszy, łatwiejszy niż poprzednie porody, które nie, nie, nie odbyły się po takiej serii wspomagających zabiegów.
No.
Także to jest profilaktyka w takim najpiękniejszym wydaniu w moim odczuciu.
Dobra. O, i tu bym postawiła pauzę i zaprosiła naszych oglądających do kolejnego odcinka, w którym odpowiemy na najczęściej zadawane pytania przez klientów i takie, które często zadajemy sobie nawzajem.
Zapraszamy.